Hejo, witam z powrotem, a dzisiaj robimy wyzwanie rysunkowe. Także clue jest taki, nie mamy dzisiaj statywu, ale jakie wyzwanie dzisiaj robimy? Dzisiaj robimy wyzwanie rysunkowe polegające na używaniu tylko i wyłącznie pięciu kolorów, ponieważ oczywiście dodatkowo możemy używać bieli i czerni, bo za każdym razem jak mówię o bieli i czerni jako kolorach, to się o to denerwujecie. No, także tak. Więc skoro rysujemy ograniczoną paletą kolorystyczną, jak wygląda ta paleta? Wygląda ona w ten sposób. Została ona ogólnie wygenerowana przeze mnie w palet generatorze i nieco podtwikowana, żeby mimo wszystko była ona dość różnorodna, ponieważ chcemy mieć całkiem sporą skalę walorów w tej palecie, żeby to było jakoś mimo wszystko sensowne. Więc jak widzicie, tak naprawdę zaczęłam od rozrysowania sobie tej palety, jak ona mniej więcej wygląda, po czym wybrałam ten zielony kolor, ciemny zielony kolor. W sensie on jest średni, ale uznajmy, że w tej palecie on jest ciemny. Jedyny minus w sumie tej palety to to, że ten kolor, który pokazałam wam na samym środku, jak również ten, który pokazałam wam najbardziej po prawej stronie, są dość podobne walorami, więc, więc to jest minus. W ogóle tutaj na ekranie, jak się pojawia ta paleta, to te numerki to są, że tak to ujmę, walory w R G B systemie kolorystycznym, więc tak. To było pytanie, wyzwanie tak naprawdę znienawidzone przez moją administrację, gdyż ponieważ ja i moja administracja wykonujemy te wyzwania nieco wcześniej, żeby były one jako przykłady do tych oto wyzwań, żeby mniej więcej było wiadomo, co można z tym zrobić, czego tak nie za bardzo się da, więc to wyzwanie o dziwo było bardziej takie, um, powiedziałabym, dość dziwne, ponieważ tutaj pojawiało się więcej pytań i w każdym z tych wyzwań staram się zamieścić taką małą sekcję Frequently Asked Questions, żeby, no wiecie, które rzeczy niezbyt ładnie wyglądają w samej treści i opisie wyzwania, więc mamy takie Frequently Asked Questions. Także mieliście na to wyzwanie dwa tygodnie, więc głównym pytaniem było, czy mogę używać trybów warstw. Tryby warstw takie jak Multiply, Overlay, Add Glow, nie wiem, Screen czy coś w ten deseń. Ja powiem wam tak, nie, nul, nie wolno. Nawet ja tutaj nie używałam trybów warstw. Co mogliście za to zrobić, to mieszać ze sobą te kolory, tak jak ja robię sobie po lewej stronie mojej kartki, mieszam te kolory i tworzę sobie nowe. Chodzi o to, żeby być mniej zamkniętym w tym, co zostało nam dane, ale żeby mimo wszystko nie było to po prostu, no żeby to miało ręce i nogi jakoś, tak? Dodatkowo mogliście używać czerni i bieli, żeby rozjaśniać, przyciemniać te kolory, przyszarzać te kolory, jakkolwiek tylko chcieliście.
Więc to było dozwolone. Dozwolone jeszcze było robienie nowej warstwy, rysowanie na niej kolorem, a potem zmniejszanie widoczności tej warstwy, bo to było, było dokładnie to samo, gdybyście, nie wiem, na pędzel nabrali bardziej rozwodnioną akwarelę, albo gdybyście luźniej pociągnęli pędzlem, w sensie lżej, w sensie, no wiecie, o co mi chodzi. Także skoro wiemy mniej więcej, o co chodzi z tym całym wyzwaniem, że nie można dodawać nowych kolorów i nie można używać trybów warstw, ale z dowolnymi kolorami możecie się bawić, mieszać i ogólnie dodawać biel i czerń, to co dzisiaj ja robię? Ja rysuję moje ocki, ponieważ chcę, żeby te ocki, które ja mam, ponieważ mam ich czterdzieści sześć z tego, co dobrze pamiętam, ponieważ rozpisywałam je wszystkie w Excelu, więc troszeczkę, troszeczkę mam to policzone. Postanowiłam narysować portrecik mniej takiego docenianego ocka, więc rysujemy Fiolara. Fiolar to jest chłopak, który, żeby nie zostać zaciągniętym do wojska, udaje dziewczynę, ponieważ biorą do wojska tylko i wyłącznie facetów. Więc tak, w ogóle ten cały rysunek to był bardzo mocno trust the process. On był bardziej taki malunkowy ze względu na to, że nie mogłam używać trybów warstw. Ale no niestety, kiedy używa się trybów warstw, bardzo często, na przykład podczas używania Glow Dodge, te kolory robią się bardziej po prostu nasycone. Wiem w ogóle, że nie mam uszu, ale nie mogę ich znaleźć, więc przykro. Więc te kolory robią się bardziej nasycone, bo nie, nie wiem, one wychodzą po prostu poza to, co byłoby możliwe, po prostu mieszając te kolory ze sobą, więc dlatego nie pozwalałam wam używać trybów warstw. Dalej, jeżeli chodzi o rysowanie, część z was poszła w bardzo taki styl, który był po prostu płaski kolor, no gradiencik, tylko czasem nakładają się na siebie te kolory i jest ta właśnie warstwa o innej opacity. <laughs> Boże, o innym kryciu. Więc to jest to, co wy robiliście w niektórych waszych pracach. Wasze prace pokażę na koniec filmiku, więc pamiętajcie, by oglądać do końca. Ale kontynuując. Tak, rysujemy Fiolara, ponieważ te ocki mimo wszystko nie dostają za wiele uwagi, nie dostają za wiele w ogóle atencji, gdyż już ponieważ są bardzo, bardzo background characters, które są, no, ja bym powiedziała, niedorobione jeszcze przeze mnie, ponieważ to wszystko tak naprawdę leży i kwiczy, jeżeli chodzi o mój lore. Co prawda to lore się buduje, ale buduje się dość powoli. Także dziękuję, że mimo wszystko czekacie tutaj i no i że mimo wszystko śledzicie to, co dzieje się z tymi postaciami. Ja wiem, że jest to dość rozwlekłe i niezbyt miłe, ale... Więc to jest mniej więcej takie rysowanie, w sensie malujemy sobie. To było ogólnie trudne, ponieważ ten Moim zdaniem najtrudniejszy jest tutaj pomysł i pierwszy ten etap nakładania kolorów, bo w momencie, kiedy są one płaskie, one mogą się ze sobą bardzo nie zgrywać i ja zdaję sobie z tego sprawę. Dzisiaj robimy dwa ryski w ogóle i pierwszy był zrobiony Fiolar, ponieważ Fiolar ma właśnie mniej więcej zielone włosy, a to był taki miętowy kolor, który został wybrany do tego wyzwania, więc stwierdziłam, że to pasuje, przynajmniej kolorystycznie do moich postaci, także czemu nie? Ogólnie jeżeli chodzi o jak funkcjonują bardziej te wyzwania, to to jest miejsce dla Was, żeby eksplorować Wasze postacie. Oczywiście nie musicie używać swoich postaci do tego, możecie robić fanarty do innych, nie wiem, filmów, bajek, gier, czy cokolwiek tam sobie wybierzecie, albo możecie robić fanarty moim postaciom, jeżeli nie macie innego pomysłu, bo ogólnie to ma być takie, wiecie, coś, co pobudzi Waszą kreatywność, a jednocześnie miejsce, pretekst, by rysować Wasze postacie głównie. Taki przynajmniej był cel zamysłu tych wyzwań, ale yy, mogło nam nie wyjść to za bardzo. Biorąc pod uwagę, że w takim wyzwaniu, gdzie macie po prostu paletę kolorystyczną, mogą wam wyjść najbardziej cool z rzeczy spod ciemnej gwiazdy. Także <laughs> końcówka tego filmu będzie zapewne dość interesująca, biorąc pod uwagę, co niektórzy z was <laughs> zrobili. Ale tak, ogólnie co jeszcze chciałabym dodać, to to, że niedawno wbiliśmy ponad tysiąc subskrypcji na moim kanale, za co wam bardzo dziękuję. I z tej okazji robimy mały konkurs, celebrację, czy jakkolwiek chcecie to nazwać, gdzie będziemy robić, a w zasadzie już jest, filmik dotyczący Draw This in Your Style, gdzie ja rysuję prackę, którą dałam wam następnie do tego Draw This in Your Style. Tutaj jest w ogóle ta pracka, jest to wybielacz, więc jeżeli chcecie, możecie go narysować, do, dołączyć do naszej celebracji. Po więcej informacji i o termin zapraszam do tego filmiku, który wyświetli się w górnej karcie. Tymczasem to jest taka mała celebracja naszej herbatnikowej społeczności, więc, więc tak to mniej więcej wygląda aktualnie i jeszcze raz wam bardzo dziękuję, mój boju. A! E, także tak. A, w ogóle ja mówiłam, że to jest wyzwanie serwerowe, które robimy, ale ogólnie ono jest zrobione na naszym serwerze na Discordzie, bo mamy taki kanałowy serwer, do którego możecie dołączyć i właśnie tam pojawiają się te wyzwanka, tam również jest to Draw This in Your Style, więc tam możecie je wrzucić. Ale kontynuując, teraz robimy Dickena. Teraz stwierdziłam, że pójdziemy w nieco inny, bazowy motyw, w sensie taką pierwszą naturalną myślą jest to, żeby z tego żółtego zrobić kolor skóry. Ale to już zrobiłam przy Fiolarze i nie chciałam robić tego samego. Poza tym, no, no co zrobisz? No nic nie zrobisz. A Dicken akurat jest rudy, więc no Prawie pasował ten kolor włosów, prawie pasował. Więc zaczęłam renderować skórę na kolor zielony. O mój Boże. W sensie, ja ostatnio chyba polubiłam rysować zieloną skórę, ponieważ w ostatnim filmiku, w którym testowaliśmy markery akrylowe, również zrobiłam dość podobny kolor skóry, co był właśnie w tym wyzwaniu kolorystycznym, więc jakby jeżeli chcecie zobaczyć ten test markerów, to odsyłam do poprzedniego filmu. A to jest taka dziwna, ciekawa rzecz, którą zauważyłam w ogóle w tych prackach, że zaczynam robić nieco inne rzeczy, które wychodzą poza strefę mojego komfortu, co moim zdaniem jest git, bo jeżeli wychodzi się ze strefy swojego komfortu, no to więcej się człowiek uczy, co więcej, więcej ciekawych rzeczy powstaje, także to, to są same plusy dla absolutnie wszystkich, także, także tak! Co jeszcze mogę tutaj dodać? Mamciu, kochana, nie chcę nic mówić, ale ja uwielbiam te ryski, które powstały w tym filmiku. One są absolutnie śliczne dla mnie. Ja zazwyczaj, wiecie, polegam na tych trybach warstw, co jest dość... W sensie ja wiem, że klepię o tym po prostu praktycznie w każdym odcinku, ale nie sądzę, by to był najlepszy pomysł, więc teraz mieć pretekst, żeby faktycznie nie używać tych trybów, tylko skupić się na własnych umiejętnościach, zarówno renderu, blendowania, jak i używania wszystkich narzędzi, które są potrzebne dla nas. Myślę, że to jest całkiem spory plus. Poza tym bardzo przydaje się moim zdaniem takie wyblendowanie tych kolorów na samym początku, tak jak widzieliście zarówno przy Fiolarze, jak i przy Dzikkenie, gdzie mam po lewej stronie kartki te wyblendowane kolorki. Moim zdaniem to bardzo pomaga, w sensie mi bardzo pomogło, bo tak naprawdę no, no te kolory są straszne na samym początku zwłaszcza. Trochę żałuję, że nie zrobiłam więcej rysunków do tego odcinka, bo to było moim zdaniem naprawdę fun, ale pracuję aktualnie nad znacznie większym projektem, nad którym spędziłam osiem i pół godziny i potem to potem eksportować i oh! A potem eksportowałam to źle. Więc jakby ten film będzie za tydzień, więc jeżeli chcecie zobaczyć, o czym teraz narzekam, to zasubskrybujcie i, i się dowiecie za tydzień. Także moim zdaniem to wyzwanie jest całkiem sukcesywne. Jest takie, no mimo wszystko jest proste, bo umówmy się, wyzwanie rysowania palet, w sensie z ograniczoną paletą kolorystyczną, nie jest zbyt odkrywcze. To było robione setki razy w internecie, ale zawsze w niewielkich ilościach, ponieważ nie można też przedobrzyć. Można wrócić do takich wyzwań i można porobić coś naprawdę ciekawego. Chodzi bardziej o to, żeby to, co robimy, się nam nie przejadło, dlatego są właśnie te wyzwanka, są właśnie te małe questy, bo to są dosłownie questy na naszym serwerze, które możecie sobie zrobić jako side quest do waszej głównej fabuły. Także taki, taki jest ogólnie, ogólnie zamysł. Wiecie, chcemy być happy, chcemy być kreatywni, a czasami nie jesteśmy happy, tylko jesteśmy, no tak. No cóż, co zrobić? Czasami jesteśmy pozbawieni statywu i uszu. Przynajmniej w moim przypadku tak jest, także <laughs> wydaje mi się, że już powinnam skończyć to lanie wody, bo zbliżamy się do końca rysowania tych wszystkich rysunków na to wyzwanie. Ogólnie mi się bardzo podobało, ja byłam bardzo happy z tego wyzwania i że tak to ujmę, możemy jechać do podsumowanka. Także, także, także tak. Tutaj pojawia się pierwsza pracka, którą, na której jest fiolar. To urocze, bardzo mi się podoba, jest takie, takie, no niby nie moje, ale moje. Hehe. Natomiast tutaj pojawił się Dicken. Dicken jest tutaj troszeczkę inny i o mój Boże, z każdym kolejnym rysunkiem coraz bardziej lubię tego człowieka, więc jakby mm, sorry, będziecie cierpieć razem ze mną po prostu patrząc. Także lecąc dalej do punktu kulminacyjnego tego odcinka, zobaczmy, co wy zrobiliście na to wyzwanie. Więc lecąc chronologicznie po tych zgłoszeniach, zaczynamy od rysunku od Cici. To jest dziwany i główny ocek, jeżeli imię źle powiem którejś z ocek, to sorry. Dalej mamy mojego drugiego admina, to jest Fran i nie mam do tego pojęcia, kto to jest, ale został stworzony na to wyzwanie, więc gratulacje. Dalej mamy Vedana od Matronix. Następnie Zieu zrobiła Shreka. Mówiłam, są różne rzeczy. I Zieu zrobiła również coś innego. Zrobiła również taki mały krajobrazek. Wow! Neos zamiata i zrobiła kartę do tarota, albo przynajmniej coś, co wygląda jak karta do tarota. Nie mam pojęcia znowu, kto to jest, bo nie napisała, ale wow! Dalej Angel Game zrobił fanart Zoro. Dalej Kisiel Chrzan zrobił coś takiego, zrobiła coś takiego. Dalej Imperius Art pozamiatał. <laughs> Wow. I dalej ostatnie zgłoszenie podczas nagrywania tego odcinka zostało zrobione przez Ogieusza Ogiełkieckiego. Także wow! Powiem wam tak, to wyzwanie było mimo wszystko sukcesem. Wydaje mi się, że rozkręcamy się z tymi questami i ja jestem z was dumna. I ogólnie te wszystkie pracki były tak cudowne, o mamcio, o mamcio. Więc tak, za tydzień robimy mega projekt, który zajął mi niesamowicie długo czasu. Jeszcze go kończę na czas nagrywania tego odcinka, ale spokojnie skończę to za tydzień. I mój Boże, moje komórki mózgowe. Więc jeżeli nie chcecie tego przegapić, to zasubskrybujcie z dzwoneczkiem, zostawcie komentarz, jak podobał wam się ten filmik, stawcie łapkę w górę, a tymczasem dziękuję wam bardzo za oglądanie i pa pa!